Kręciłem parę godzin i w ogóle ryby żadnej nie ma, nie ma nic. Gdzieniegdzie coś tam się, coś tam chlupnęło. No jakieś życie jest, ale dokładnie określić, powiedzieć nie można, co to za ryba. Dopiero ryba będzie w następnym roku. Czyli te zanieczyszczenie, co się dostało, to zrobiło swoje. Nie wiem, jeszcze przyjadę tutaj. Jeszcze tak za dwa tygodnie, ale to już nie ma sensu, co tu jeździć. Bo tu ryby już nie ma. No pogoda fajna, pochmurno. Kto spinninguje, to wie, że taka pogoda fajna jest. No ale no co, tutaj nic. Tutaj nic.